Zadanie kolejne. Dany jest trójkąt prostokątny A B C, w którym miara kąta A B C równa się dziewięćdziesiąt stopni oraz miara kąta C A B równa się sześćdziesiąt stopni. Punkty K i L leżą na bokach odpowiednio A B i B C, także długość boku B K równa się długość boku B L równa się jeden. Odcinek K L przecina wysokość B D tego trójkąta w punkcie N, a ponadto długość A D równa się dwa. Wykaż, że długość odcinka N D równa się pierwiastek z trzech plus jeden. Czyli co możemy tutaj zauważyć? Zobaczmy, że trójkąt K B L jest trójkątem prostokątnym równoramiennym, natomiast widzimy, że trójkąt A D B jest trójkątem prostokątnym o kątach trzydzieści sześćdziesiąt stopni. Skoro wiemy, że miara tego kąta wynosi trzydzieści stopni, naprzeciwko tego kąta leży bok długości dwa, czyli to jest nasze A. Naprzeciwko sześćdziesięciu mamy długość A pierwiastka z trzech, czyli to będzie dwa pierwiastki z trzech. Czyli możemy napisać, że długość odcinka B D równa się dwa pierwiastki z trzech, natomiast przeciwprostokątna w tym trójkącie, czyli długość odcinka A B, wynosi dwa a, czyli w naszym przypadku cztery. My musimy wyliczyć długość odcinka N D, czyli od długości dwa pierwiastki z trzech musimy odjąć długość odcinka B N. I w zasadzie to musielibyśmy policzyć. Zauważmy, tutaj jest taki mały trójkąt, przerysuję go tutaj. Ten trójkąt to jest B, N i K. I znamy jego wszystkie kąty. Zauważmy, że kąt przy wierzchołku B ma trzydzieści stopni. Jeżeli chodzi o kąt przy wierzchołku K, wiemy, że on ma czterdzieści pięć stopni, bo jest to kąt, który jest w trójkącie równoramiennym prostokątnym. W związku z tym kąt przy wierzchołku N to będzie sto osiemdziesiąt stopni minus czterdzieści pięć minus trzydzieści pięć, czyli kąt przy wierzchołku N ma sto pięć stopni. Wiemy też, że długość boku B K równa się jeden. Naszym zadaniem jest wyliczenie długości boku B N. Z czego możemy skorzystać? Oczywiście z twierdzenia sinusów, czyli długość boku B K, zapiszmy, długość boku B K przez sinus kąta, który jest naprzeciwko tego boku, czyli przez sinus stu pięciu stopni, równa się długość boku B N, nazwijmy go sobie x, x przez sinus czterdziestu pięciu stopni. No i teraz musimy to wyliczyć. Długość boku B K czyli mamy jeden przez sinus stu pięciu stopni. Jak wyliczymy sinus takiego kąta? Możemy skorzystać z funkcji sumy kątów, czyli wiemy, że sinus alfa plus beta ze wzorów z tablic maturalnych to będzie sinus alfa razy cosinus beta, czyli będziemy mieć sinus czterdziestu pięciu stopni razy cosinus sześćdziesięciu stopni dodać cosinus czterdziestu pięciu stopni razy sinus sześćdziesięciu stopni. Czyli to jest nasz sinus stu pięciu stopni. I wiemy, że to się równa x przez sinus czterdziestu pięciu stopni, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa. Teraz możemy wymnożyć to na skos, czyli mamy już jeden razy pierwiastek z dwóch przez dwa, czyli zwykłe pierwiastek z dwóch przez dwa równa się x razy, no i podstawiamy. Sinus czterdziestu pięciu stopni, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa razy cosinus sześćdziesięciu stopni, czyli razy jedna druga, plus pierwiastek z dwóch przez dwa razy sinus sześćdziesięciu stopni, czyli razy pierwiastek z trzech przez dwa. Tak więc mamy pierwiastek z dwóch przez dwa równa się x razy. Z pierwszego mnożenia mamy pierwiastek z dwóch przez cztery, z drugiego pierwiastek z sześciu przez cztery, czyli zapiszmy pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z sześciu przez cztery. My chcemy wyliczyć x, więc możemy obustronnie podzielić przez pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z sześciu przez cztery. To będzie x równa się pierwiastek z dwóch przez dwa i mnożymy razy odwrotność, czyli razy cztery przez pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z sześciu, czyli to będzie, możemy skrócić dwójeczkę i czwórkę, mamy jeden i dwa, czyli mamy dwa pierwiastki z dwóch przez pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z sześciu, usuwamy niewymierność. Mnożymy razy pierwiastek z dwóch minus pierwiastek z sześciu przez pierwiastek z dwóch minus pierwiastek z sześciu równa się dwa pierwiastki z dwóch razy pierwiastek z dwóch to będzie cztery, dwa pierwiastki z dwóch razy minus pierwiastek z sześciu to będzie minus dwa pierwiastki z dwunastu przez dwa minus sześć to będzie minus cztery. Wiemy, że pierwiastek z dwunastu to są dwa pierwiastki z trzech, czyli zapiszmy to jako cztery minus cztery pierwiastki z trzech przez minus cztery. Tak więc czwórki nam się skrócą, zmienią nam się też znaki w liczniku, czyli mamy pierwiastek z trzech odjąć jeden. To jest nasza długość odcinka B N, a jeżeli chcemy wyliczyć długość odcinka N D, to musimy od długości odcinka B D odjąć naszego x, czyli dwa pierwiastki z trzech odjąć pierwiastek z trzech minus jeden. Po zmianie znaków mamy pierwiastek z trzech dodać jeden. No i to jest koniec naszego dowodu. Wykazaliśmy, że długość odcinka N D równa się pierwiastek z trzech dodać jeden.